Uff, własna sauna w domu. Brzmi jak luksusowy hotel, a to po prostu twój przyszły dom w Komorowie. Po ciężkim dniu pracy albo w zimowe popołudnie wchodzisz tutaj na kwadrans i czujesz się jak na wakacjach. Totalny relaks bez wychodzenia z domu.
Brzmi cudownie, ale wiesz co, mając saunę na wyłączność, nawet zabiegani rodzice znajdą tutaj czas na odrobinę luksusu i zabawy.
Nawet gdy dzieci biegają tuż obok.
Pewnie, dzieci zwykle trudno zagonić do kąpieli, ale jak im pokażesz taką tropikalną przygodę w saunie, to jeszcze będą się prosić o więcej.
A ty w tym czasie regenerujesz siłę.
Czyli sauna działa jak magiczna skrytka dla rodziców. Dzieci myślą, że to zabawa, rodzice mają swoje spa. Win-win dla całej rodziny.
Tylko nie zdradzaj wszystkiego od razu dzieciom, że to zdrowie. Niech myślą, że to tajemnicza zabawa w ciepłą jaskinię.
Chcesz poczuć ten klimat na własnej skórze? Zapraszamy na prezentację domu. Zadzwoń, napisz, umówimy się na saunowanie, to znaczy na spotkanie tutaj, w tym pięknym miejscu.
Kontakt do nas znajdziesz w opisie tego filmu lub w opisie profilu. No i zapraszamy do kolejnych filmów, żeby dowiedzieć się jeszcze więcej. A Was równie mocno jak sauna. Pozdrawiamy. <laughs> Ciepło.
Bardzo ciepło.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.